No właśnie, jak ten dzień wyglądał?
9:00.
O której wstałaś?
Nie, jak ja bym miała być na planie zgodnie z całą ekipą, to musiałabym wstać o 4:00, co jest oczywiście niemożliwe, żebym jakoś...
Mhm. Rozumiem, że reżyserka musiała, tak?
No tak, oczywiście. Ale to też było jakby uprzedzone dosyć zabawnym dialogiem. Powiedziałam: Maria, pragnę na planie przywitać całą ekipę. Mam bardzo ładne przemówienie na dzień dobry, więc po prostu o której zaczynamy plan, żebym mogła być. A Maria o 6:30. Ja mówię, dobrze, to ja w takim razie się po prostu pożegnam ekipę. <laughs> No więc...
No tak, i miałaś wejście, widzieliśmy na twoim Instagramie w pięknej sukience, coś mówiłaś, że jakiś związek z truskawkami ma ta sukienka i przyszłaś?
Wiesz co, nie z truskawkami, tylko wiesz co, zauważyłam, że dopiero się uczę tego planu, więc faktycznie ten strój był zresztą cały czas z nim jestem, nie zdążyłam się przebrać, więc możecie zaobserwować, że on jakby no nie jest tylko strojem na plan, nie jest zbyt wygodny. Jeszcze do tego założyłam słomiankowy daszek i wyglądałam jak, wiesz, osoba sprzedająca truskawki gdzieś tam na zboczu.
Mhm. Dobrze, ale pokazywałaś swojego kampera, pokazywałaś również swoje krzesło z serduszkiem specjalnie dla ciebie przygotowanym.
Tak. No, dostałam swoje krzesło. Serduszko jest bardzo fajnym gestem od strony ekipy, bardzo mi miło, jest lawendowe, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że nie pomyślą nasi zagraniczni aktorzy, że jestem jakąś, nie wiem, psychiczną producentką.
No właśnie, dzisiaj te nagrania były w jednym miejscu. Jak one wyglądały i co możesz nam zdradzić z tych pierwszych nagrań?
Wiesz co, no właśnie niewiele mogę zdradzić i też kiedy jakby rozmyślałam nad dialogiem między planem a mediami, to tak naprawdę nic nie wymyśliłam ciekawego, bo chciałabym dużo z tego filmu jednak zatrzymać dla nas, dla ekipy do premiery. Dlatego nie robimy dnia dla mediów, nie zapraszamy fotoreporterów, ani wywiadów również nie będziemy robić z aktorami, nie chcemy ich jakoś dekoncentrować, tym bardziej, że sceny są bardzo odważne i one są bardzo wymagające.
Mhm.
Wolałabym, żeby skupili się na swojej pracy, a wszystkie wywiady były na premierze bądź podczas promocji tego filmu. W związku z tym raczej wolałabym, żeby to było nie to, że w sekrecie, bo wiadomo, że też się dzielę z moimi fanami różnymi anegdotami z planu i tak dalej, natomiast nie chcę tego robić tak, jak się zazwyczaj robi podczas filmów, że wszystko na tacy.
Mhm.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!